Język angielski, komputer, przydatne zwroty. Computer Useful Phrases Dzisiaj nauczysz się kilku zwrotów związanych z komputerem. Każdy zwrot zostanie przeczytany dwa razy. Będzie czas na powtórzenie, następnie odbędzie się mały test, który pozwoli sprawdzić, co umiesz. Jeśli masz problem z zapamiętaniem, musisz posłuchać i powtórzyć jeszcze kilka razy. Powodzenia! Today you will learn a few phrases to do with a computer. Each phrase will be read twice. There will be a time for you to repeat. After that, there will be a little test to check what you remember. If you have a problem remembering then you have to listen and repeat a few more times good luck Proszę powtarzaj za please repeat after me you need to install a driver for your sound card you need to Install a driver for your sound card Musisz zainstalować sterownik do swojej karty dźwiękowej Have you installed all the necessary drivers? Have you installed all the necessary drivers. Zainstalowałeś zainstalowałaś wszystkie potrzebne sterowniki. Someone hacked into the buildings main computer system. Someone hacked into the building's main computer system. Ktoś włamał się do głównego systemu komputerowego budynku. We store our data on a computer. We store our data on a computer. Przechowujemy nasze dane na komputerze. It takes only a couple of minutes to install this program. It takes only a couple of minutes to install this program. Instalacja tego programu zajmuje tylko kilka minut. Say something into the microphone. Say something into the microphone? Powiedz coś do mikrofonu. Turn on, the computer. Turn on, the computer. Włącz komputer. Let's see what you can remember. Zobaczmy, co pamiętasz. Let's see what you can remember. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? You need to install a driver for your sound card. You need to install a driver for your sound card. Musisz zainstalować sterownik do swojej karty dźwiękowej. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? Have you installed all the necessary drivers? Have you installed all the necessary drivers? Zainstalowałeś wszystkie potrzebne sterowniki? What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? Someone hacked into the building's main computer system. Someone hacked into the building's main computer system. Ktoś włamał się do głównego systemu komputerowego budynku. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? We store our data on a computer. We store our data on a computer. Przechowujemy nasze dane na komputerze. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? It takes only a couple of minutes to install this program. It takes only a couple of minutes to install this program. Instalacja tego programu zajmuje tylko kilka minut. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? Say something into the microphone. Say something into the microphone. Powiedz coś do mikrofonu. What are you going to say? Co powiesz? What are you going to say? Turn on the computer. Turn on the computer. Włącz komputer. Ile dobrych odpowiedzi miałeś? Miałaś? Daj znać w komentarzu poniżej. How many good answers did you have? Please let me know in the comments below. That's all for today. See you later. Poland, stay classy.